Klucze autentyzmu. Konferencja dwunasta. Otwarcie się na Boga. Nie możemy chwycić się za sznurowadła i dźwignąć się do nieba. Sami własnym wysiłkiem nie możemy nawiązać więzi z Bogiem. Jedynie mocą otrzymanej od Boga łaski możemy się do Niego zbliżyć i następnie możemy z Nim obcować, dzięki czemu coś z Bożej mocy zaczyna się odsłaniać wewnątrz naszych wolnych działań, wewnątrz naszej miłości. Łaski nie możemy sobie wyprodukować, ani też nie możemy kogoś do niej przekonać. Ona jest częścią naszej natury. Ona jest Bożym darem. Pierwszym owocem łaski jest wiara, która umożliwia wychylenie się naszego umysłu ku temu, co zostało objawione i co nie jest ewidentne. I gdy do tego dochodzi, natychmiast Boże nadprzyrodzone życie jest w nas odpalone. Dlatego tak ważne jest trwanie w wierze, ponieważ wtedy Boża moc może w nas zadziałać. My tego nie czujemy, bo Bożego wpływu nie da się odczuć. Ale z czasem widać, że u tego, który rzeczywiście obcuje z Bogiem, wszystko zaczyna się przemieniać. Życie wewnętrzne staje się uporządkowane. Osobista wolność się rozwija. I coś z nadprzyrodzonej Bożej miłości przejawia się wewnątrz zwyczajnych, codziennych zdarzeń. I wtedy z czasem nawet postronni ludzie zauważają, że ta osoba żyje inaczej niż inni. Żyje po Bożemu. I jest w niej autentyczna, rzetelna troska o prawdziwe dobro. Wiarę otrzymujemy podczas chrztu, albo i nawet wcześniej. Ona jest darem, z którego możemy skorzystać. Bóg nie chce, abyśmy się z Nim spotykali jedynie na poziomie rozumu, bo to by redukowało Boga do rangi przedmiotu poznania naukowego, nad którym się panuje.
Bóg chce, abyśmy trwali przy Nim w postawie dziecka, abyśmy Mu wyrażali nasze zaufanie, oparcie się na Nim i miłość. I dlatego Bóg kryje się w tajemnicy, którą jedynie wiarą można spenetrować. Ale ukrywając się, Bóg równocześnie się odsłania, ponieważ ukazuje nam, że jest żywym Ojcem, a nie tylko odpowiedzią na intrygującą zagadkę. Dlatego konieczność trwania w wierze nie powinna nas dziwić. Naszych bliskich ludzi też nie traktujemy jak dziwny przedmiot poznania naukowego. Jedynie tam, gdzie jest zawierzenie i zaufanie, tam rodzi się miłość. I wtedy nasze ludzkie więzi są głębsze. Podobnie jest z Bogiem. Z Bogiem się stykamy, posługując się nadprzyrodzonymi środkami, które zostały zasadzone w naszej duszy. Są to teologalne cnoty wiary, nadziei i miłości. One wszystkie od Boga pochodzą i do Boga kierują. Możemy je porównać do programu komputerowego, który został w nas zainstalowany. Są ludzie, którzy nigdy albo bardzo rzadko korzystają z tego programu. A jeśli zostali ochrzczeni, ten program tkwi ukryty głęboko w ich duszy i kiedy będzie potrzebny, nagle pojawi się na ekranie świadomości. Wiara umożliwia pierwszy kontakt z Bogiem. Jest ona podstawowym opanowaniem ludzkiego umysłu przez Boga, pierwszą prawdę. Natomiast dokładne treści, dokładniejsze treści wiary, czyli prawdy, które wierzymy, są nam podane w Kościele. Odnajdujemy je w Piśmie Świętym i w katechizmie. Treści wiary trzeba przekazywać, ale sama zdolność do zawierzenia nie pochodzi od ludzi, tylko jest z łaski Bożej. Wiara może się rozwijać i pogłębiać, stając się z czasem fundamentalną osią życia. Do tego dochodzi, gdy trwamy przy Bogu na modlitwie. W rzeczywistości istotą modlitwy jest wyrażanie wiary duchem. Dlatego tak ważna jest modlitwa wewnętrzna. Gdy codziennie mamy szczególny czas zaplanowany, kiedy trwamy w ciszy przy Bogu, to możemy wtedy wychylać wiarę ku Bogu, z miłości do Niego.
Nic się wtedy nie czuje i niekoniecznie trzeba wiele myśleć, choć na początku można sobie pomóc jakimś fragmentem Pisma Świętego, bo istotą modlitwy jest trwanie w wierze przy Bogu. I trzeba przy tym wierzyć w nadprzyrodzony charakter naszej wiary, w to, że ona rzeczywiście Boga dotyka i przez to odpowiada na wewnętrzną potrzebę samego Boga, który w swym miłosierdziu pragnie się udzielać, który się cieszy i raduje, gdy napotyka dusze Jemu się powierzające. Dlatego niezwykle ważne jest takie zaplanowanie sobie dnia, aby codziennie był taki czas, kiedy trwamy wiarą przy Bogu. Na początku trzeba w tym pewnej wprawy, aby nie tracić tego czasu na marzenia, na wyobrażenia, przeżywanie uczuć, na planowanie swoich spraw, czy przeprowadzanie intelektualnych rozważań, bo to nie jest modlitwa. Modlitwa jest spotkaniem z Bogiem poprzez aktywizację wiary, która od wewnątrz jest stymulowana miłością. W istocie to nie jest trudne, ponieważ zdolność do zawierzenia i kochania mamy od Boga, a trwając w wierze spoczywamy w Bogu. Ten, kto codziennie ma specjalny czas, choćby pół godziny, na taką cichą, osobistą modlitwę wewnętrzną z Bogiem, po jakimś czasie odkrywa, że nie może żyć bez tego codziennego spotkania z tym, który jest najważniejszy. Autentyczne obcowanie z Bogiem w modlitwie przenosi się później na całe życie. Lepiej się wtedy uczestniczy w zbiorowej, liturgicznej modlitwie, ale co najważniejsze, pogłębia się wtedy odruch odwoływania się wiarą do Boga. I to w różnych codziennych sytuacjach. I wtedy, gdy się szuka miejsca dla zaparkowania samochodu, i gdy rozmawia się z trudną osobą, gdy wchodzi się do urzędu, aby załatwiać jakąś trudną sprawę. Boga można wpuszczać do tych ludzkich, codziennych spraw. I wtedy tajemniczo coś z Jego mocy i Jego prowadzenia się w nich przejawia. Cnoty wiary, nadziei i miłości otrzymane podczas chrztu są zasadzone w władzach duchowych. Wiara jest umiejscowiona w rozumie i po części woli. Wychyla ona rozum dalej, w kierunku pełni prawdy, która nam jest potrzebna. Nadzieja znajduje się w woli i kieruje ją ku tej tajemnicy, która dzień po dniu się odsłania w życiu. Gdy żyjemy tą nadzieją, zgadzamy się na to, że Bóg nas prowadzi. Niekiedy poprzez zaskakujące sytuacje, których samych, sami nigdy byśmy sobie nie zaplanowali.
Ta boska nadzieja ulega, ulega pogłębieniu, gdy odrywamy się od wspomnień, dobrych czy też złych, do których czasem jesteśmy przywiązani. Pamięć jest czymś dobrym, jest naturalnym zjawiskiem psychicznym, ale nadzieja wychyla się do przodu, daje siłę na działanie po Bożemu. Dlatego, aby zgodzić się na nowość, aby przebaczyć doznane zło i zmierzać ku Bogu, trzeba się niekiedy od wspomnień odkleić. Gdy modlitwa wewnętrzna jest praktykowana, ta boska nadzieja się rozwija. A nadprzyrodzona miłość, którą określamy słowem caritas, uzdalnia do tego, abyśmy się z Bogiem zaprzyjaźnili. I to, że to jest możliwe, filozofom się nie śniło. Natomiast Bóg nam objawił, że podnosi nas do poziomu boskiej natury i sprawia, że możemy z Nim żyć w przyjaźni, zapraszając Go do naszych spraw i oddając Mu siebie z jednej jedynej racji, jaką jest kochanie Boga. I żyjąc tą miłością, możemy trwać w wdzięczności. Możemy Boga chwalić i możemy odpowiadać na Jego miłość naszą własną miłością. I ona może się zdawać mizerna, mało istotna, ale każdy uśmiech, każdy gest, każdy podany kubek wody może być okazją dla kochania Boga i kochania bliźniego ze względu na Boga. Bo jak kochamy Boga, to i też chcemy, żeby nas, nasi bliźni też zostali wciągnięci do tej przedziwnej społeczności przyjaciół Boga. Cnoty teologalne mieszczą się we władzach duchowych duszy, w rozumie i woli, a nie w uczuciach. Faktyczne zaangażowanie wiary, nadziei i miłości nie musi się przejawiać w emocjonalnych doznaniach i często dokonuje się bez jakichkolwiek odczuć i przeżyć. Można trwać w wierze i miłości również wtedy, gdy doznaje się uczuć przeciwnych. Można Bogu wierzyć i Jego kochać, gdy się leży na szpitalnym łóżku i odczuwa ból. Można bliźniego kochać ze względu na Boga również i wtedy, gdy ten bliźni denerwuje, czy też smuci. Dzięki temu można kochać nieprzyjaciół. Przy czym łatwiej kocha się mitycznych wrogów, żyjących gdzieś w odległych krajach. Ale miłość nadprzyrodzona, pogłębiana modlitwą wewnętrzną sprawia, że można kochać trudnych członków własnej rodziny, którzy niepokoją, którzy się źle zachowują, którzy błądzą.
Miłość nadprzyrodzona pragnie ich nawrócenia i świętości. Kochając ich miłością, która została poprzedzona wewnętrznie wyrażoną wiarą, skierowaną ku Bogu, przywołuje się łaskę, która leczy i koryguje ludzkie zachowania mocą samego Boga. Święty Augustyn, mówiąc do zwyczajnych świeckich ludzi, mówił: vos claves habetis, wy macie klucze. My mamy klucze, że możemy komuś otworzyć drogę do nieba i też możemy komuś zamknąć drogę do nieba. A więc rozmowy przy stole kuchennym, że to naprawdę Boże, to mogą, możemy z miłości pomóc bliźniemu, by, by powrócił na dobrą drogę. Niezależnie od wiary, nadziei i miłości jest jeszcze coś, co zwiemy religijnością. To jest cnota moralna, związana ze sprawiedliwością. I ona skłania do tego, by oddać, oddać Bogu należy respekt i szacunek. Religijność ma wymiar społeczny i kulturowy. Jej formy bywają różne i ulegają zmianom. Inaczej przeżywały religijność społeczności wiejskie, inaczej się ją przeżywa, gdy się żyje w mieście. Formy religijności mają wpływ na zmysły. Urok architektury kościelnej, zapach kadzidła czy piękno śpiewów liturgicznych pobudzają uczucia i stąd mogą generować pewne religijne przeżycia. Nie należy jednak z tym przesadzać. To cnoty teologalne zapewniają styczność z Bogiem, a więc nie mierzy się jakości obcowania z Bogiem siłą doznawalnych, doznawanych emocjonalnych przeżyć. I nie należy sztucznie stymulować religijnego entuzjazmu, ponieważ to jest niezdrowe. Gdy podczas modlitwy uczucie samo ulegnie poruszeniu, to dobrze, ale również i przede wszystkim należy trwać w wierze i miłości. I do Boga można się zbliżać, również i wtedy, gdy w kościele jest zimno, gdy organista fałszuje, gdy kazanie jest nudne i ksiądz robi wrażenie, że się nie modli. Gdy wtedy wyraża się wewnętrznie swoją wiarę i miłość, to wówczas dotyka się Boga i generuje się wokół siebie atmosferę rozmodloną, która także innych pociąga ku Bogu. Należy szanować religijność, również religijność niechrześcijańską.
Ten, kto oddaje Bogu cześć, jest zakorzeniony i jakoś przewidywalny. Religijność jest więc wielką wartością i zdrowe społeczeństwo odnoszą się z respektem do ludzi, którzy nawiedzają kościoły, synagogi czy meczety. Ale trzeba też wiedzieć, że obcowanie z Bogiem aktywizowaną wiarą, za którą idzie nadzieja i miłość, to coś więcej niż tylko zachowanie form religijności. Dlatego lepiej unikać sformułowania, które wywodzi się z marksizmu i mówi, że nie należy obrażać uczuć religijnych. To prawda, wszelkie drażnienie uczuć, nie tylko religijnych, ale także estetycznych czy seksualnych jest niewłaściwe i drażniące. Ale istotą obcowania z Bogiem to nie jest doznawanie jakichś uczuć, tylko jednoczenie się z Bogiem, rozumem i wolą, w których są zasadzone cnoty teologalne. Wiara generuje nie tylko religijne uczucia, które zresztą są uboczne. Ona ma wpływ na przekonania i w konsekwencji na decyzje i działania. I wolność religijna musi szanować nie tylko przestrzeń dla doznawania uczuć religijnych, ale także dla życia zgodnego z przekonaniami, które wyrastają z wiary. I to zarówno życia osobistego, jak i rodzinnego, jak i publicznego. Ewangelia wymienia nam trzy pokarmy dla wiary. Słowo Boże, sakramenty, w tym przede wszystkim Eucharystia, oraz praktykę życia, w którym reaguje się na Boga i odpowiada Mu z miłością. Ten, kto pra- prawdziwie z Bogiem obcuje, przyjmuje te pokarmy i pielęgnuje w życiu dwie postawy. Zdania się na Boga oraz bycia podatnym na Jego prowadzenie. Modlitwa wewnętrzna przyzwyczaja do powierzania się Bogu we wszystkich sprawach, a wrażliwość na Ducha Świętego wyzwala ofiarność. I to w sumie jest ważniejsze od prowadzenia walki z grzechem. To prawda, zdarzyły się i zdarzają się nam różne upadki, ale odkupienie już się dokonało. Opierając się na mocy Bożej, możemy żyć Jego miłością. I to nadaje życiu sens i kierunek. I przy okazji to jest radosne, bo więcej jest szczęścia w dawaniu, aniżeli w braniu. Kto jest otwarty na Boga, wzrasta w mądrości. I ona pozwala dobrze pokierować swym życiem, a także nieraz służy innym.
Są trzy rodzaje mądrości. Pierwsza, filozoficzna, kieruje się rozumem i wszystko stara się zinterpretować z najwyższego pułapu. Ten, kto rozumu nie rozwinął i nie ma do niego zaufania, ciągle miota się między uczuciami, doznaniami i opiniami innych ludzi. Natomiast człowiek mądry rozumie życie i wie, o co w nim chodzi. Druga mądrość, teologiczna, przyjmuje wiarą objawione światło Boże. Nie gasi to naturalnego rozumu, ale otwiera dalsze perspektywy. Wiara nie zabija myślenia, ani wewnątrz niej, ani poza nią. Gdy człowiek wierzący jest dojrzały, to też jest myślący i ma w głowie syntezę dotyczącą spraw najważniejszych. Wie, do czego zmierza i wie, co jest najważniejsze w życiu, również w perspektywie wieczności. Trzecia zaś mądrość jest darem Ducha Świętego. Rzeczywiście obcujący z Bogiem ma na podorędziu sugestie pochodzące z samej Trójcy Świętej. Czy można mieć mądrzejszego przyjaciela, który podpowiada, sugeruje i rozszerza horyzonty? Przy tej mądrości nie trzeba mieć wielkiego wykształcenia. Starczy otwieranie się na Boga, na Jego miłość, która w każdej, choćby najtrudniejszej sytuacji podpowiada najlepsze rozwiązanie.
ורוח נכון חדש בקרבי.